A teraz trzy wejścia do człowieka. Dochodzimy do miejsca, gdzie większość ludzi robi klik, bo nagle rozumieją, czemu horoskopy na znak często się nie zgadzają, a dźjotisz potrafi być zadziwiająco trafny. W tej tradycji ja nie opieram się na jednym Twoim znaku. Ja patrzę na człowieka przez trzy różne okna, trzy punkty widzenia. Jakbyś miał, miała trzy kamery nagrywające to samo życie, tylko z innego kąta. Lagna, czyli ascendent, kamera ja w świecie. To jest najważniejszy punkt. Lagna to znak w pierwszym domu w chwili urodzenia. I to jest Twoje wejście na scenę. Jak wchodzisz w życie, w ciało, w charakter, w działanie. Dlaczego to jest takie mocne? Bo lagna zmienia się szybko. Mniej więcej od kilkudziesięciu minut do około dwóch godzin. Czyli to jest jak precyzyjny kod dostępu. Ja lagny używam jak rdzenia interpretacji, bo ona mówi, jaka jest konstrukcja osobowości, jak działa ciało i energia, jak człowiek przeżywa swoje ja. I teraz uwaga, bo to jest ważne psychologicznie. Lagna mówi nie tylko kim jesteś, ale też jak się manifestujesz, czyli jak świat cię odbiera i jak ty wchodzisz w rolę. Chandra Lagna to kamera, umysł i emocje. Drugi filar to księżyc. Chandra Lagna to znak, w którym stoi księżyc. Księżyc stoi w jednym znaku około dwie i pół doby, więc to jest mniej zmienne niż ascendent, ale dalej dużo bardziej osobiste niż znak słoneczny. To jest kamera, która pokazuje, jak działa umysł, jak reagujesz emocjonalnie, co ci daje spokój, a co cię rozkręca, jak przetwarzasz stres i życie od środka. I tu jest praktyczna rzecz. Czasem człowiek ma mocną lagnę, na zewnątrz wygląda stabilnie, ale księżyc ma trudny układ i wtedy w środku jest napięcie. Albo odwrotnie, na zewnątrz ktoś nie wygląda na pewnego siebie, ale w środku ma spokój i miękkość. Chandra Lagna to twoja prawda emocjonalna. W wielu sytuacjach ona tłumaczy cię lepiej niż to, co ludzie widzą. Surya Lagna, kamera, wizerunek i ja idealny. Trzeci punkt to słońce. Surya Lagna to znak słońca, ten, który większość ludzi zna jako swój znak zodiaku z horoskopów.
I tutaj pada ważna rzecz. Słońce stoi w jednym znaku około miesiąca, więc to jest dużo bardziej ogólne. Dlatego w dźjotisz ja mówię wprost, znak słoneczny jest ważny, ale nie jest najważniejszy. To jest bardziej klimat albo temat przewodni, ale bez lagny i księżyca to jest jak oglądanie filmu po samym trailerze. Surya Lagna często pokazuje, jaką rolę chcesz grać, jak chcesz świecić, do czego masz ambicje, jak budujesz autorytet. Najprostsza metafora, ja to trzymam w głowie tak. Lagna, ciało i osobowość, jak wchodzisz w życie. Księżyc, umysł i emocje, jak przeżywasz życie. Słońce, wola i cel, jak chcesz świecić i dokąd idziesz. Czyli ja, umysł, cel. I teraz nagle wszystko ma sens. Możesz mieć słońce w znaku lidera, ale lagnę, która jest bardziej cicha i pragmatyczna, albo odwrotnie mocną, wyrazistą lagnę, ale słońce, które chce robić swoje spokojnie, bez sceny. To dlatego ludzie tak często mówią, ja nie pasuję do mojego znaku, bo oni patrzą tylko na słońce. Dlaczego to jest kluczowe dla wytrwania w tym webinarze? Bo w tym momencie ty rozumiesz, że tu nie ma jednego pudełka. Nie ma jesteś bykiem, więc jesteś taki i taki. Tu jest system. Lagna daje konstrukcję, księżyc daje psychikę, słońce daje kierunek woli i dopiero potem patrzymy, gdzie stoją planety, jakie mają siły, aspekty, wymiany. Wyobraź sobie dwie osoby urodzone tego samego dnia, mają ten sam znak słońca, ale jedna urodziła się rano, a druga wieczorem. W horoskopie z internetu będą wrzucone do tej samej szuflady. A w dźjotisz mogą mieć inną lagnę, inną mapę domów, inny lagnes, czyli inne główne sterowanie i w praktyce inne życie. To jest powód, dla którego ten system działa, działa dokładniej.